Siemanko, dzisiaj nagrywamy Skibidi Toilet Multiverse. Oglądniemy sobie dzisiaj do, możliwe, że do dziesiątego odcinka spróbujemy. No to zaczynamy. Bez przedłużania. Pierwszy odcinek. Kameramana trochę mam przyciszę to, bo tak się nie da słuchać. Jest taki głośno trochę. No i zarazili tego, no i Titan Speakerman chce go uratować. Spokojnie Titana Speakermana zarazili. I się zjawiają Clockmeni, czyli nowa rasa. Daje nam zegarek. I jest jakiś Big Clockman. Nazwijmy go Big. A, te, a tamtego Large. I co on robi? Zatrzymuje czas. Zatrzymał czas. I co? Aha, czyli oni tyle mają czasu, żeby się nimi zająć. I dostają jakieś zegarki, dzięki którym mogą chodzić, kiedy jest jakaś taka fala czasowa. Albo on zatrzymuje się przy tej piątce i wtedy mu spada. I jak to się kończy, to się czas ten... No i właśnie. Ten jeszcze ten clock chyba to jest... Nazwijmy go Big, tamtego nazwijmy, co uderzył tego, to nazwijmy Large. Tyle. Drugi odcinek mamy przed sobą. O, no i... No i zatrzymał czas. No idą tutaj. Aha, okej. Dobra, ładnie go tutaj zrobili. O, i statek Clockmanów. Trochę macie problem, więc to by się przydało. Okej, czyli on może tylko raz na jakiś czas to używać. To też miało sens. O nie. Ja bym to mógł oglądać. Ja bym mógł to słuchać pięć lat. pięć godzin nawet. To jest takie fajne. Fajne, że nie wiem. To jest ich ta baza.
I on odnawia... Okej, czyli on może odnowić takie rzeczy. Eee, tutaj walka. <laughs> No i śmieszne. No to mają stare nawet laptopy. Co się dzieje? Oj, toilet. Co tu chodzi, to ja nie wiem, ale się mówię, że ktoś mocny. Wracamy, trzeci odcinek Multiverse. Kto to jest? Co jest? To już nie wiem, jak to w ogóle. Nie wiem, tak. Nazwijmy go Titan Klopem. Czy ja wiem, jak go nazwę, bo ja to oglądałem te odcinki, ale ja was go nazwijmy bardzo wielki klop. Okej, będzie walka. Ej, wyciągniemy na czerwony jakiś. Zatrzymuje nim czas? I teraz jakieś czary magii się, czary magie się dzieją i go... Czekaj, to? Aha, jest tylko jeden z okej. Nie rozumiem, ale okidoki. Tak jest trochę podejrzane. I Scientist Toilet na czymś leci. <laughs> Nawet nie wiem, co to jest. No i teraz czwarty odcinek. Grają w pokera jakiegoś chyba. Albo szachy. To są chyba szachy. Jestem młody, a nawet nie wiem, co to są szachy. Tutaj leci Demon. No to nawet dużo nie ma z podjazdu praktycznie. Pa, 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 jak go zaraz... Pa, i tu, i tu kontra. A musiałeś... Musiał... Wracam do niego. Mi się zdaje, że to będzie jak w oryginale, że wzięli coś Titanowi, że wzięli coś soczewkę i oni z tego coś zrobią. Zrobią, znaczy. Ja jeszcze raz dostaję. Przepiękna. I teleporci, teleporting. Mówiłem! Co tak szybko sobie? A ten wrócił. Siemano, czwarty, piąty odcinek leci już. I sprawdźmy, co w nim będzie.
Ej, mu się coś nie udaje. Okej. A, bo tamci, okej. To jest Skibidi Toilet. Yy, ten, działają na zegary bardzo źle. Co się z nim dzieje? No chyba sobie jaja robicie. Takie coś, takim czymś mają wygrać. No to pięknie dali. Nie, nie uda ci się, nie uda się, sorry. To, to się nie. Oj, ty tam Clockman się zjawia. Znaczy, dla was naj... bardzo, bardzo duży clock. Jak niektórzy nie rozumieją angielskiego. Oczywiście ten odcinek jest taki, mam powiedzieć, że na pewno nie będę tłumaczył tego, co mówią po angielsku. Szósty odcinek full episode, żebyśmy nie robili partami dwie minuty. Dobra, tutaj jest walka. Dobra, tutaj go zatrzymuje chłop. Titan Speakerman y, chyba wrócił do bazy. Y, bez zniszczenia chyba będzie upgrade'owane, jak dobrze rozumiem. Jak źle powiedziałem, to napiszcie mi w komentarzach. Dobra. Strzela. O nie. No i tarcza jeszcze. Dobra walka jest teraz. Ej, co jest grane? Dobra, dobra. Nie ma parasite'ów. Ja się, ja się nie zdziwiłam. Dobra, tutaj pokazał nawet. No i mu to niszczą, okej. Okej. I od... No i co mu robi? O nie. To musiało boleć. To bardzo musiało to boleć. To naprawdę musiało to boleć. O! Ale to dostał, ale dostał. Głupi jesteś przecież, jak ty go ten powraca do życia, to przecież oczywiście, że też on będzie miał parasite'a. Jeszcze ty, jeszcze was tu brakowało. A ten parasite jeszcze mówi zegarek. No to, no to już. Clockman, jesteś na pozycji przegranej, albo nie. Dobra, wygry... Przesadziłem z komentarzem, że wygrywa. Nie! Dobra, słuchamy się.
No i dead. Nowy odcinek. Chyba mamy widok Titana Speakermana. Chyba to jest, tak, to jest Titan Speakerman, bo ma taką czerwoną koszulkę. A się nikt nam nowy nie pojawił. Tak. Aha, bo nas przechwycił. Messenger sendings. Aha, oni nie mają internetu, okej. Nie rozumiem, ale okej. Dlaczego nie mają internetu? Co jako? Dobra, już myślałem, że on, ten large speaker jest wyjątkowy, że może ten. Nie cofniesz go, wiedziałem. Jest jeszcze Sim. Kamera z oryginału. I ona coś robi, jakieś czary mary. Hokus pokus. Niechaj znowu ten żyje, large. I ja mówiłem. Dobra, idealnie wszystko. A właśnie tam trochę został ten problem. Nowy odcinek. Lecimy. Ósmy odcinek, nie zdążymy do dziesiątego. Na pewno. Albo jak będzie ten, jak kolejny będzie krótki. Jak będzie trwał minutę, to jeszcze jakąś szansę mamy. Dobra. Ej, mądre! To nie mądre! To są takie tortury, że patrzcie. On go tak i zaraz go jeszcze raz przyzwał. On będzie im da, albo im będzie śpiewał, albo... No i niech mi ten prawa autorskie nie znikają. A przecież tej aplikacji mi zni... jak jest jakaś muzyka taka na przykład z Skibidi Toilet, bo coś tam, to już chociaż mi znikają prawa autorskie. Dobra, mamy tych chłopów. Large T V. Widok Speakermana lub znowu tutaj będzie jakiś plunder ukryty w jego rękach. Dobra, my mieliśmy jetpack, tak. Ej, to Speakerman to są najbardziej, okej. No bez tej, że kolejny tytan. Old school bonus.
Proste. Co to jest? Drill Menu. Czyli Wiertło Menu. Tytan. I tyle. Widzimy się w nowym, nowy odcinek właśnie z Multiversa. Czy wiecie, o co mi chodziło w tamtym, że jeszcze teraz ten... Dobra, co to jest? Czego tak leje? Dobra, to może jakoś zdążymy sześćdziesiąt. Dobra, to ten drill. Okej, mamy chyba wracać do bazy. Lecą, lecą, lecą. No i kto to tam jest? Tytan Drill. To nazwijmy go znowu jak Tytan Clockmana. Czyli bardzo wielki, super wielki drill. Dobra, tutaj tak leci. Tak, nie zdążymy, nie mamy czasu. dwadzieścia pół minuty mamy. Tamten odcinek może mogło, ale mało. Okej, czyli oni nienawidzą właśnie tych, takich, wiecie, oni mają wielki. O. Niszczą, a tam leci coś. Oni to wypuścili, okej. Dobra, tutaj ten Speakerman się pojawia. Nie wiem, z czego, ale okej, pojawia się. I widzimy się w następującym odcinku, czyli dziesiątym, który się pojawił w nowym odcinku. Na razie.